Drodze mamy pola z czarną ziemią, no i konik tutaj biały stoi, wita przed parkiem.
Jesteśmy w Andach, cztery tysiące metrów nad poziom morza, w parku Chingaza i tutaj znaleźliśmy kwiatki, które pachną kiełbasą z, z czosnkiem. Intensywnie. No.
Jest to możliwe, czy nie?
<laughs> Kiełbasa i czosnek.
Ale jak to możliwe?
Ale ładne są, popatrz, jaki bordowy kolor mają.
No właśnie, dlaczego śmierdzą kiełbasą? Zobaczę, czy wszystkie tak. Wow.
No wszystkie, no.
O kurde, ten śmierdzi, takie ładniejsze nosze śmierdzą niesamowicie. Zobaczę tego. O kurczę, aż nie, nie do uwierzenia. Zobaczę tego białego, czy też
A biały jak?
w ogóle nie pachnie.
Nie. Za mną plantacja ziemniaków w Andach, wysoko w górach. Wszystko zdrowe, nie ma stonki, <laughs> ani zarazy ziemniaczanej. Za nami powierzchnia posprzętowa, zebrane ziemniaki i posadzone ziemniaki. Co zwraca uwagę w tych górach, to czarnoziem. W oddali pieski są. Uprawiają tylko ziemniaki i krowy mają. Ajajajajaj, no chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Jaki fajny, skacze po tych ziemniakach.
<laughs> No chodź, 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 chodź.
Jejku,
Chodź, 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 jaki fajny. Towarzyskie psy. I taka podobna rasa.
jaki fajny.
Indiańskie.
Zabieramy go?
Nie, no coś.